Marek Perepeczko był jednym z najbardziej znanych i lubianych aktorów swojego pokolenia. Choć artysta wystąpił w niezliczonej ilości spektakli teatralnych i filmów, a na swoim koncie miał udział w takich produkcjach jak Popioły czy Pan Wołodyjowski, największą popularność przyniosła mu rola w kultowym dziś serialu Janosik, opowiadającym o losach słowiańskiego Robin Hooda. W latach 90. aktor przechodził prawdziwy renesans popularności, wszystko dzięki charyzmatycznej roli komendanta Władysława Słoika w brawurowym sitcomie 13 Posterunek. Serial bił swego czasu rekordy oglądalności, a grający w nim aktorzy stworzyli niezapomniane kreacje. Największą gwiazdą komediowej serii był jednak Cezary Pazura, który wcielił się w główną rolę posterunkowego Cezarego Cezarego. Choć sitcom szybko stał się prawdziwym hitem, po latach okazało się, że Marek Perepeczko nie był specjalnie zadowolony z tego, że znalazł się w jego obsadzie. Jak zdradziła niedawno wdowa po słynnym aktorze, artysta nie znosił pracy na planie 13 Posterunku. Wyjątkowo drażniły go bowiem wygłupy Cezarego Pazury. Nie lubił. Zwykle mówił, przesiedziałem cały dzień w samochodzie, czekałem, aż Czarek się wyżyje. Wtedy grałem swoją scenę przez 15 minut i szedłem do domu, zdradziła na Facebooku Agnieszka Fitkau, Perepeczko, znana z roli Simony w M jak miłość. Później wyszło na jaw, że ekranowy Janosik już od samego początku miał duże wątpliwości co do występu w sitcomie. Maciej, reżyser serialu, przypis, redaktor, zaproponował mi udział w 13 Posterunku. Powiedział, że Czarek Pazura będzie w tym filmie bardzo szalał i ktoś musi być murem, od którego on się odbija. No i padło na mnie. Początkowo byłem trochę przerażony i pytałem, czy musimy aż tak mocno grać. Ale Maciek mnie przekonał. Praca była piekielnie ciężka. Powiedziałem Czarkowi Pazurze, że po zakończeniu zdjęć powinien pojechać na pół roku do sanatorium dla podratowania zdrowia, mówił Marek Perepeczko w rozmowie z Krzysztofem Lubczyńskim w magazynie Aneks Trybuny. Niedawno na temat serialu wypowiedział się także sam Cezary Pazura. W jednym z wywiadów aktor ocenił, że żarty prezentowane w 13 Posterunku dobrze przetrwały próbę czasu, a dzięki swojej uniwersalności potrafią rozbawić widzów nawet po latach. 13 Posterunek był wymyślony jako serial dla wszystkich. I dla młodzieży, i dla dzieciaków, i dla dorosłych. Myśmy tam dochodzili do pewnego momentu skojarzenia i dalej już nie. To raczej wszystko było smaczne i zjadliwe, dlatego wszystkim się podobało, powiedział w rozmowie z Plejadą. Na tym polega siła dobrego żartu, że on się nie starzeje, podsumowuje Cezary Pazura. Zobacz też, Agnieszka Fitkat, Perepeczko randkuje z młodszym dziennikarzem w Jastarni. Pazura zjadł zęby na aktorstwie. Teraz chwali się autem za bajońską sumę. Pazura źle wspominał 13 Posterunek. Teraz zobaczymy go w serialu Teściowie.